Filet z kurczaka szamamm. Dawno nie jadłem tej zielonej fasolki i, kurwa, postanowiłem, że ją przebadam. A, kurwa, ale beka. Voila, i tak wygląda gotowe danie. Kurwa, marchewka jakaś sztuczna. <laughs> Ale beka. Chujowa. Niedobra. Buraki są gorętsze niż ta marchewka. A to? Kupiłem ogółem oto zielone, bo chciałem sobie trochę pogryźć. Ta marchewka robi w sumie za ziemniaczki, nie? Na zagrychę.